A zaraz pani nabiorę, to pani sobie zobaczy.
No ale już wychodzi następny, non stop.
No pani teraz zobaczy.
O kurczę.
No tu jedno takie o, jak ropa, ale to nie jest ropa. Widzi pani to tłuste?
Ropa nie jest, bo ja wąchałam już tyle razy.
To zapachu nie ma. To jest normalnie... I to jest tłuste i one skrzela im się kleją. Przez to się duszą.
Dobrze, że ta fala jest trochę, bo tak to...
I od kiedy tak się dzieje, niech pan powie?
No od poniedziałku, ostatni deszcz to był w poniedziałek tydzień temu.
Wie pani co, zawsze po deszczu. Tu jest non-stop problem, jak jest deszcz. W tamtym roku co tak było spokój, nie?
No.
Ale tak non-stop, 3 lata temu nam poszły wszystkie ryby, myślałam, że się zapłaczę.
Na 3 lata temu wszystkie ryby. Ale to była chemia już typowo, bo tam jest tak, jak odchodzi woda ze stawu.
Tak śmierdziało tam w tym rowku, że masakra.
Krystyna, poczekaj. Tam jak odchodzi woda ze stawu, to tam było biało, tak jakby pani z pralki spuściła z proszkiem coś. A smród taki, że...
Mhm.
Ale wszystkie. Cały staw.
Ile tych ryb tutaj pan ma?
No 800-900 sztuk. Takie powyżej kilograma, do powyżej półtora. No średnio półtora by trzeba liczyć.
Myśli pan, że da się uratować te ryby?
No ratuję już od wtorku wieczora. Widzi pani, jak tą tyką idę tam i ściągam to wszystko z tego stawu.
Wczoraj dożynki w górze, a my tu ryli od rana.
A ja tu ryłem od rana do czwartej, bez obiadu, bez śniadania.
No.
No.
To gdzieś jakieś środki nałożyte na polach?
Nie wiem tego, ale mówię, tam ryby są zdrowe, bo tam mam staw jeszcze z przodu. Tutaj między tym stawkiem moim i to jest kolegi, a dalej mam.
Tak. To przed chwilą byliśmy, tam
Tam się
I tam nie ma nic.
czyściutko jest, tak.
nic, nic nie dzieje,
Mhm.
A tutaj, a tutaj, a to jest ostatni staw.
nic, najwyżej rzęsa.
To nie jest pierwszy staw, że coś tam, nie?
I tam przy kamieniu jest...
Tam jest rów taki pod asfaltem i to idzie przez te gospodarstwa i tam na pole, nie?
Przez te gospodarstwo tam jest.
Mhm. Informował pan jakieś służby?
Tak, już wydałem wodę do zbadania. Teraz Szczerbań, ten radny, mówi mi, że to ma przyjechać jakiś lekarz weterynarii czy coś takiego. Zbadać wodę, nie wiem. No mówię, to jest tłuste i ryba dzióbkuje, po prostu łapie tlen atmosferyczny dodatkowo, bo tym się jej skrzela zaklejają i nie może sobie poradzić z oddychaniem, nie?
Mhm.
To jest tłuste, no to jest... To się klei do wiadra nawet, widzi pani, jakie wiadro jest żółte.
No widzisz?
Mhm.
To nawet jak tak na rękę wzięłam, to cała ręka brudna.
No, zaraz włożę rękę, zobaczymy.
Mówię, to już teraz to już tak dużo tego nie ma, bo przecież to...
No bo ściągam, ale na drugi dzień to wychodzi z dna, tam coś wpłynęło. O.
O kurczę.
Pani rzuci okiem.
O.
Widać, że tłuszcz.
No jakiś